Zaczynamy dzisiejsze omówienie. Dzisiaj yy, skupimy się na czymś, co naprawdę kształtuje życie większości z nas na ziemi, na miastach. No bo ciągle słyszymy, że miasta rosną, prawda? Że się rozwijają, zmieniają, ale jak to właściwie działa?
Mhm.
Skąd się w ogóle wzięły? Dlaczego tak przyciągają ludzi? I jak ten cały proces, yy, no właśnie, urbanizacja, jak on wpływa na nas wszystkich?
To bardzo ważny temat poruszasz.
No właśnie. Kiedyś przecież dominowała wieś, rolnictwo, a potem rewolucja przemysłowa, fabryki. I to zadziałało jak magnes.
Dokładnie.
I dzisiaj już ponad połowa ludności świata, podobno jakieś pięćdziesiąt pięć procent, mieszka w miastach. Spróbujmy to jakoś zrozumieć krok po kroku.
Tak, to jest niezwykle istotne, bo urbanizacja to, wiesz, znacznie więcej niż tylko przeprowadzki ludzi, to jest naprawdę głęboka transformacja. Społeczna, gospodarcza, przestrzenna.
Czyli wszystkiego po trochu.
Tak. I zrozumienie tych mechanizmów pozwala nam po prostu lepiej, no, nawigować w tym współczesnym świecie, dostrzegać szanse, ale też rozumieć wyzwania, które przed nami stoją.
Okej, to zacznijmy od podstaw. Co tak właściwie kryje się pod tym słowem urbanizacja? Tak najprościej mówiąc, to jest rozwój miast, tak? Powstawanie nowych, rozrastanie się tych, które już są.
No właśnie. Ale żeby uchwycić całą tę złożoność, wiesz, warto spojrzeć na to z czterech różnych perspektyw. One się wzajemnie przenikają. Pierwsza, chyba najbardziej oczywista, to płaszczyzna demograficzna.
Czyli po prostu ludzie.
Tak, coraz więcej ludzi mieszka w miastach. Albo się tam przeprowadzają, albo po prostu, no, przyrost naturalny w miastach jest wyższy. To wszystko zwiększa ich zaludnienie.
Czyli zagęszczenie, więcej ludzi na kilometr kwadratowy w miastach.
Dokładnie. Ale to od razu prowadzi do drugiej płaszczyzny przestrzennej. No bo miasta potrzebują miejsca, prawda?
Jasne.
Więc się rozrastają, wchłaniają tereny podmiejskie, czasem niestety cenne grunty rolne albo lasy. Czasem też powstają zupełnie nowe ośrodki miejskie. I wiesz, skala tego rozrostu bywa naprawdę oszałamiająca.
Masz jakiś przykład?
Pomyślmy o metropolii Seulu w Korei Południowej. Jej obszar jest tylko nieznacznie mniejszy niż cała wyspa Cypr.
O kurczę. Niesamowite. To pokazuje, że miasto to nie tylko budynki, ale też, no, gigantyczna przestrzeń.
A co z pozostałymi wymiarami? Mówiłeś o czterech.
Trzecia płaszczyzna to ekonomiczna. Urbanizacja wiąże się z taką fundamentalną zmianą tego, czym ludzie się zajmują. Odchodzimy od gospodarki opartej na rolnictwie
Na rzecz czego?
na rzecz pojawianej przestrzeni pracy.
Na rzecz gospodarki opartej na przemyśle i, co coraz ważniejsze dzisiaj, na usługach. Czyli mniej ludzi pracuje na roli, a więcej w fabrykach, biurach, sklepach, transporcie, edukacji, I T. No to jest prawdziwa rewolucja w strukturze zatrudnienia.
I ta zmiana pracy pewnie mocno wpływa na styl życia. To jest ta czwarta płaszczyzna.
Zgadza się. Czwarta płaszczyzna to społeczna. Tu mówimy o upowszechnianiu się czegoś, co można nazwać miejskim stylem życia.
Czyli co dokładnie?
No, pewne wzorce zachowań, sposób spędzania wolnego czasu, wartości, które kiedyś były typowe tylko dla mieszkańców miast, stają się popularne i przenikają także na wieś. Wiesz, dostęp do informacji, kultury, różnych towarów, to wszystko zmienia aspiracje i takie codzienne nawyki.
Rozumiem. Czyli urbanizacja to nie jest jeden proces, a takie jakby cztery splecione ze sobą zmiany. W liczbie ludzi, w przestrzeni, w pracy i w stylu życia. Ale czy miasta rozwijają się zawsze tak samo? Bo słyszałam, że przechodzą przez różne etapy.
Tak, to bardzo trafne spostrzeżenie. Rozwój miast nie jest liniowy. Można wyróżnić pewne typowe fazy, przez które przechodzą. Chociaż, oczywiście, ich tempo i charakter mogą się różnić. To zależy od regionu świata, poziomu rozwoju gospodarczego.
Jasne.
Ale najczęściej mówi się o czterech głównych fazach. Można je śledzić, obserwując zmiany gęstości zaludnienia, gdzie jest najwięcej ludzi, w centrum czy na obrzeżach.
I jakie to fazy? Opowiedz.
Pierwsza to urbanizacja wstępna. W tej początkowej fazie ludzie no, masowo napływają ze wsi głównie do centrum miasta. Tam się koncentruje praca, handel, administracja. Centrum gęstnieje, staje się takim sercem miasta.
Okej, to logiczne, a potem?
Druga faza to suburbanizacja. I tu, wiesz, zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Ludzie, często ci zamożniejsi, zaczynają wyprowadzać się z tego gęstego, czasem już przeludnionego i drogiego centrum na przedmieścia.
Czyli szukają większego miejsca.
Tak, szukają większej przestrzeni, spokoju, zieleni, własnego domu z ogródkiem. To taki powszechny obrazek.
Czyli centrum, które wcześniej tak przyciągało, teraz zaczyna tracić mieszkańców na rzecz przedmieść?
Dokładnie. Centrum może się nawet wyludniać, podczas gdy przedmieścia przeżywają prawdziwy boom. Ale wiesz, ten proces ma też swoją mroczną stronę, zwłaszcza w krajach rozwijających się.
To znaczy?
Gwałtowny, często zupełnie niekontrolowany napływ ludności na peryferia miast, bez odpowiedniej infrastruktury, bez planowania. To prowadzi do powstawania takich rozległych dzielnic biedy, no, slumsów. Przykładem mogą być niektóre części Mumbaju czy wielu innych miast w Afryce, Azji czy Ameryce Łacińskiej.
Rozumiem. To pokazuje, jak suburbanizacja może mieć dwa zupełnie różne oblicza. A co dzieje się dalej? Ludzie osiedlają się na przedmieściach i na tym koniec.
Niekoniecznie. Przychodzi trzecia faza – dezurbanizacja.
Ludzie kontynuują tę ucieczkę z miasta, ale tym razem wyprowadzają się jeszcze dalej na obszary, które formalnie są wiejskie, ale położone na tyle blisko, żeby wciąż móc korzystać z miasta. Na przykład dojeżdżać do pracy.
Czyli miasto się tak jakby rozlewa?
Tak, dokładnie. Rozlewa się na coraz większym terytorium, tracąc mieszkańców i w centrum, i na przedmieściach, na rzecz takich bardziej oddalonych stref. To zjawisko dobrze widać w wielu regionach Europy Zachodniej czy Stanów Zjednoczonych, na przykład w okolicach San Antonio w Teksasie.
Wydaje mi się, że miasto w tej fazie trochę traci na znaczeniu, jakby się rozpadało.
Ale tu może nastąpić kolejny zwrot akcji. Czwarta faza to reurbanizacja. Po tym okresie dezurbanizacji centrum miasta, często zaniedbane, zaczyna odżywać.
Jak to? Samo z siebie?
Raczej nie. Dzieje się to zwykle dzięki inwestycjom w rewitalizację. Remonty kamienic, przekształcanie starych fabryk w lofty czy centra kultury, tworzenie nowych atrakcji, parków, deptaków, modnych restauracji, centrów usługowych.
Aha, czyli miasto znowu staje się modne.
Dokładnie. Odnowione centrum znów staje się atrakcyjne i przyciąga nowych mieszkańców. Często są to młodzi profesjonaliści, artyści, studenci. Gęstość zaludnienia w centrum znów zaczyna rosnąć. Co ciekawe, ta reurbanizacja jest często napędzana przez przejście gospodarki w kierunku usług takich opartych na wiedzy, kreatywności, a one potrzebują centralnych lokalizacji.
Czyli podsumowując, to jest taki cykl. Najpierw wszyscy do centrum, potem ucieczka na przedmieścia, potem jeszcze dalej, na wieś i w końcu powrót do odnowionego centrum.
Można to tak uprościć, chociaż w rzeczywistości te fazy mogą się na siebie nakładać, a ich tempo jest bardzo, bardzo różne. Kluczowy jest tu poziom rozwoju gospodarczego.
Aha.
I czasem chaotycznej suburbanizacji. A kraje wysoko rozwinięte, jak te w Europie Zachodniej czy Ameryce Północnej, doświadczają już dezurbanizacji i podejmują próby reurbanizacji.
Skoro mówimy o tych różnicach między krajami, to czy jest jakiś sposób, żeby zmierzyć, na ile dany kraj jest miejski? Jakaś liczba, która to pokazuje?
Oczywiście, używamy do tego wskaźnika urbanizacji. To bardzo proste narzędzie pokazuje po prostu, jaki procent ludności danego kraju czy regionu mieszka w miastach.
Czyli jeśli wskaźnik wynosi sześćdziesiąt procent, to znaczy, że sześćdziesiąt na sto osób mieszka w mieście.
Dokładnie tak. Analizując mapy, które pokazują ten wskaźnik na świecie, widzimy od razu ogromne kontrasty.
I jaka jest główna zależność? Gdzie ludzie najczęściej mieszkają w miastach?
Generalna zasada jest taka: im kraj bogatszy i bardziej rozwinięty gospodarczo, tym wskaźnik urbanizacji jest wyższy.
Kraje słabo rozwinięte, gdzie wciąż ważną rolę odgrywa rolnictwo na przykład, wiele państw afrykańskich, mają niskie wskaźniki, często poniżej czterdziestu procent.
A te bogate?
Z kolei kraje wysoko rozwinięte, z dominującym sektorem usług i przemysłem, jak Belgia, tam jest aż dziewięćdziesiąt osiem procent, Wielka Brytania osiemdziesiąt trzy procent, Szwecja osiemdziesiąt siedem procent, czy inne kraje Europy Zachodniej mają te wskaźniki bardzo wysokie, zwykle przekraczające osiemdziesiąt procent.
Ale czy ta zasada bogaty równa się miejski, biedny równa się wiejski zawsze działa? Są jakieś wyjątki?
I tu jest właśnie ciekawostka. Bardzo wysokie wskaźniki urbanizacji, porównywalne z Europą Zachodnią, mają też niektóre kraje Ameryki Południowej, które globalnie wcale nie należą do najbogatszych.
Naprawdę? Które na przykład?
Na przykład Argentyna ma wskaźnik około dziewięćdziesiąt procent, a Brazylia osiemdziesiąt siedem procent. To pokazuje, że na poziom urbanizacji wpływają też inne czynniki, jakaś historyczna ścieżka rozwoju, polityka państwa, warunki geograficzne, czy nawet struktura własności ziemi.
Fascynujące. A jak na tym tle wygląda Polska? Jesteśmy bardziej miejski czy wiejski?
Polska według danych z dwa tysiące osiemnastego roku miała wskaźnik urbanizacji na poziomie sześćdziesiąt procent.
Czyli tak po środku.
Trochę powyżej średniej światowej, która wynosi około pięćdziesiąt pięć procent, ale wyraźnie poniżej krajów Europy Zachodniej. Co więcej, mamy ogromne zróżnicowanie wewnętrzne.
Wewnątrz Polski?
Tak, najbardziej zurbanizowanym województwem jest Śląskie, aż siedemdziesiąt siedem procent ludności mieszka tam w miastach. To jest oczywiście, wiesz, dziedzictwo potężnego rozwoju przemysłu ciężkiego w tym regionie.
A na drugim biegunie, gdzie jest najmniej miastowo?
Najniższe wskaźniki urbanizacji od lat mają województwa podkarpackie, to jest około czterdzieści jeden procent, i świętokrzyskie, około czterdzieści pięć procent. Wynika to głównie z mniejszej liczby dużych ośrodków przemysłowych i generalnie, no, słabszej pozycji gospodarczej tamtejszych miast.
Czyli Polska jest takim ciekawym przypadkiem w środku stawki.
Tak. I warto dodać, że Polska, jako kraj o takim średnim poziomie rozwoju, doświadcza już procesów typowych dla krajów rozwiniętych. Obserwujemy zarówno dezurbanizację, czyli te wyprowadzki na przedmieścia i tereny wiejskie wokół dużych miast, jak i próby reurbanizacji, czyli ożywiania centrów.
Skoro już jesteśmy przy skali i wielkości, czasem słyszy się termin megamiasta. Co to właściwie jest? To brzmi potężnie.
I słusznie, bo mówimy tu o naprawdę gigantycznych organizmach miejskich. Megamiasto to według najczęściej przyjmowanej definicji O N Z Jest miasto lub zespół miejski, który liczy ponad dziesięć milionów mieszkańców.
dziesięć milionów. To więcej niż sześć razy cała Warszawa w jednym miejscu.
Dokładnie, wyobraź to sobie. A co jest uderzające, to tempo ich powstawania. Jeszcze pod koniec dwudziestego wieku, czyli w sumie całkiem niedawno, na świecie były tylko dwa takie miasta – Nowy Jork i Tokio.
Tylko dwa. A jak jest teraz?
Teraz jest ich ponad trzydzieści, a prognozy mówią, że ta liczba będzie dalej rosła. Co ciekawe, większość z nich znajduje się obecnie w Azji i Ameryce Łacińskiej. Przykłady to choćby Meksyk, São Paulo, Buenos Aires, Rio de Janeiro, Kair, Delhi, Mumbai, Szanghaj, Pekin. Lista jest długa.
Wspomniałeś Nowy Jork. On chyba ruszył do tych swoich rozmiarów przez długi, długi czas.
Tak, zajęło mu to około stu czterdziestu lat, a dzisiejsze megamiasta, zwłaszcza w krajach rozwijających się, osiągają ten status znacznie, znacznie szybciej, czasem w ciągu kilku dekad. To rodzi oczywiście ogromne wyzwania infrastrukturalne i społeczne.
Rozumiem. Ale mówiłeś, że to jeszcze nie koniec skali.
Tak. Istnieje pojęcie, które opisuje jeszcze większe struktury – megalopolis.
Coś jeszcze większego niż megamiasto, to już naprawdę trudno sobie wyobrazić.
Megalopolis to jest taki rozległy, silnie zurbanizowany obszar, w którym kilka dużych miast, razem z ich strefami podmiejskimi, czyli aglomeracjami, praktycznie zlewa się ze sobą. Tworzą jeden gigantyczny, funkcjonalnie powiązany superregion miejski.
Czyli granice między miastami się zacierają.
Dokładnie. Zanikają wyraźnie granice, a ludzie, towary, informacje przemieszczają się swobodnie w obrębie całego tego ogromnego obszaru. Najbardziej znane przykłady to tak zwane Nippon Megalopolis w Japonii, które ciągnie się od Tokio do Osaki i Kobe. Tam mieszka około sześćdziesiąt pięć milionów ludzi.
Niewiarygodne. A drugi przykład?
Drugi to Megalopolis BosWash na północno-wschodnim wybrzeżu U S A. Obejmuje Boston, Nowy Jork, Filadelfia, Baltimore i Waszyngton. Populacja około czterdziestu pięciu milionów.
Niesamowite liczby. Dobrze, rozmawialiśmy o tym, czym jest urbanizacja, jakie ma wymiary, fazy, jak mierzymy jej poziom, jak gigantyczne potrafią być miasta. Ale wróćmy na chwilę do początku. Dlaczego właściwie ludzie decydują się na przeprowadzkę do miast? Co ich tam ciągnie, a co, powiedzmy, wypycha ze wsi?
No właśnie. Przyczyny są złożone i często działają jednocześnie. Można je podzielić na takie czynniki wypychające ze wsi, czyli push factors, i przyciągające do miasta, pull factors.
Okej, to co wypycha?
Po stronie push mamy często po prostu trudne warunki życia na wsi. Mogą to być słabe gleby, niedostatek wody, częste klęski żywiołowe jak susze czy powodzie, które niszczą plony i dobytek.
I co za tym idzie?
To prowadzi do biedy i braku perspektyw, zwłaszcza w takim tradycyjnym, mało wydajnym rolnictwie. Ludzie po prostu nie widzą szans na poprawę swojego losu, jeśli zostaną na wsi. To jest często ucieczka od takiej, no, beznadziei.
Rozumiem. A co tak kusi w mieście?
Co przyciąga?
Po stronie pull mamy przede wszystkim, chyba nie będzie zaskoczenia, nadzieję na lepsze życie. Nawet jeśli początkowo praca w mieście jest ciężka i słabo płatna, a warunki mieszkaniowe fatalne, to dla wielu osób i tak stanowi to jakąś perspektywę poprawy w porównaniu z sytuacją na wsi.
Czyli praca?
Tak, miasta oferują więcej miejsc pracy. Nie tylko w przemyśle, ale coraz częściej w usługach. Rozwijające się ośrodki potrzebują pracowników, także tych niewykwalifikowanych. Ważnym magnesem są też inwestycje. Kapitał koncentruje się w miastach, szczególnie w stolicach, dużych ośrodkach, co tworzy nowe, często bardziej atrakcyjne miejsca pracy. Wielu rzeczy, które podnoszą jakość życia. Lepsza opieka zdrowotna, szkoły na wyższym poziomie, uczelnie wyższe.
Rozrywka.
Tak, ale też oferta kulturalna, kina, teatry, muzea, restauracje, sklepy. No i nie można zapominać o rozwiniętej infrastrukturze technicznej.
Typu?
Dostęp do prądu, bieżącej wody, kanalizacji, transportu publicznego, internetu. Nawet jeśli te usługi nie zawsze działają idealnie, to w porównaniu z wieloma obszarami wiejskimi, zwłaszcza w krajach rozwijających się, stanowią naprawdę duży atut.
Brzmi to wszystko bardzo optymistycznie. Lepsza praca, lepszy dostęp do usług, więcej możliwości. Czy w takim razie życie w mieście to same plusy?
Niestety, jak zwykle, rzeczywistość jest bardziej skomplikowana. Urbanizacja przynosi wiele korzyści, to prawda, ale generuje też poważne problemy. Zacznijmy może od tych pozytywnych skutków, żeby nie było tak ponuro.
Dobrze.
Niewątpliwie jest to wspomniany rozwój infrastruktury, który po prostu ułatwia życie. Następuje koncentracja działalności gospodarczej, co sprzyja innowacjom, tworzeniu miejsc pracy, no i wzrostowi zamożności. Miasta stają się centrami władzy, nauki i kultury, skupiając ważne instytucje.
A co z ludźmi? Czy życie w mieście jakoś nas zmienia społecznie?
Myślę, że tak. Miasta to takie tygle kulturowe. Kontakt z ludźmi o różnym pochodzeniu, poglądach, stylu życia może poszerzać horyzonty, uczyć tolerancji, otwartości. W dobrze zarządzanych miastach dba się też o tworzenie przestrzeni publicznych, parków, terenów zielonych, które służą integracji społecznej i rekreacji.
No dobrze, to były te jasne strony, a te ciemniejsze. Jakie są główne problemy związane z życiem w mieście?
Przede wszystkim chyba najbardziej odczuwalne na co dzień to wysokie koszty życia. Mieszkania, transport, żywność, usługi, wszystko to jest zazwyczaj znacznie droższe niż na wsi. To taki paradoks, ludzie przyjeżdżają za pracą, ale często ledwo wiążą koniec z końcem.
Co jeszcze?
Kolejny problem to kwestie społeczne. Przeludnienie w niektórych dzielnicach, anonimowość, korki, hałas, stres. W wielu szybko rosnących miastach globalnego południa palącym problemem jest powstawanie slumsów, o których już wspominaliśmy. Tych dzielnic nędzy z fatalnymi warunkami sanitarnymi, brakiem podstawowych usług i niestety często wysoką przestępczością.
Wspomniałeś o mieszaniu się kultur jako plusie. Czy to nie rodzi też konfliktów?
Niestety tak. Duża różnorodność etniczna, religijna, kulturowa na stosunkowo małej przestrzeni może prowadzić do napięć i konfliktów społecznych. To też jest wyzwanie. No i oczywiście ogromnym problemem jest wpływ na środowisko.
Czyli smog?
Tak, miasta generują ogromne ilości zanieczyszczeń powietrza, czyli właśnie smog, ale też wody i gleby, produkują góry śmieci i ścieków. Chociaż trzeba przyznać, że miasta są też miejscem wdrażania różnych rozwiązań proekologicznych.
Na przykład?
Segregacja odpadów, recykling, nowoczesne oczyszczalnie, rozwój transportu publicznego czy zielonej energii. Miasta też walczą z tymi problemami.
To pokazuje, że miasto jest naprawdę pełne kontrastów. Mówiliśmy też, że miasta się rozrastają i czasem wręcz łączą. Jak fachowo nazywamy takie połączone organizmy miejskie?
Kiedy miasta położone blisko siebie zaczynają tak intensywnie współpracować i oddziaływać na siebie, wiesz, ludzie dojeżdżają między nimi do pracy, korzystają z usług, rozwija się wspólna infrastruktura, wtedy tworzą się tak zwane zespoły miejskie. Wyróżniamy kilka podstawowych typów, w zależności od ich struktury.
Jakie to typy?
Najczęściej spotykany typ to aglomeracja monocentryczna. Mamy tu jedno duże, wyraźnie dominujące miasto centralne, czyli metropolia.
Jak Warszawa.
Tak, jak Warszawa, Kraków, ale też Londyn, Paryż czy Moskwa. I wokół tego centrum są mniejsze miasta i miejscowości, tak zwane miasta satelityczne albo strefa podmiejska. One są silnie z tym centrum powiązane funkcjonalnie i od niego zależne. Ludzie z tych satelitów często pracują, uczą się lub korzystają z usług właśnie w mieście centralnym.
Okej, to jasne. A co jeśli nie ma jednego wyraźnego lidera? Jeśli jest kilka ważnych miast obok siebie?
Wtedy mówimy o aglomeracji policentrycznej, chociaż częściej używa się nazwy konurbacja. W konurbacji nie ma jednego dominującego ośrodka. Składa się ona z kilku, czasem kilkunastu miast o podobnej wielkości i znaczeniu gospodarczym, położonych blisko siebie.
I one jakoś współpracują?
Często ich funkcje się uzupełniają. Jedno miasto może być ośrodkiem przemysłowym, inne administracyjnym, jeszcze inne akademickim. Świetnym przykładem jest Zagłębie Ruhry w Niemczech, tam jest Dortmund, Essen, Duisburg i inne. Albo Zagłębie Donieckie na Ukrainie. A w Polsce?
Śląsk.
Dokładnie. Konurbacja Górnośląska. Skupiona wokół Katowic, ale obejmująca też wiele innych dużych miast jak Gliwice, Zabrze, Bytom, Sosnowiec. One tworzą taki jeden wielki organizm.
Czyli różnica jest w tym, czy jest jeden główny ośrodek, czy kilka równorzędnych. A trzeci typ, chyba już o nim wspominaliśmy, prawda?
Tak. Trzeci i największy typ to megalopolis, o którym mówiliśmy przy okazji skali urbanizacji.
To już nie jest pojedynczy zespół miejski, ale gigantyczny, powiązany funkcjonalnie obszar, na którym przenikają się i łączą ze sobą całe aglomeracje i konurbacje. To jest, jakby to powiedzieć, najwyższa forma przestrzennej organizacji osadnictwa miejskiego.
I przypomnijmy te najbardziej znane.
Japońskie Nippon Megalopolis i amerykańskie Boswash.
Dobrze, myślę, że mamy już całkiem niezły obraz tego, czym jest urbanizacja. Spróbujmy teraz zebrać takie najważniejsze punkty z naszej rozmowy. Co szczególnie warto zapamiętać?
Jasne. Podsumujmy te kluczowe informacje. Po pierwsze, urbanizacja to złożony proces rozwoju miast. Chodzi o wzrost liczby ludności miejskiej, powiększanie się obszarów miast i powstawanie nowych.
Okej.
Po drugie, analizujemy ją na czterech płaszczyznach. Demograficznej, więcej ludzi, przestrzennej, więcej miejsca, ekonomicznej, zmiana pracy z rolnictwa na przemysł i usługi i społecznej, upowszechnienie miejskiego stylu życia.
Cztery wymiary, pamiętam.
Po trzecie, miasta przechodzą przez cztery główne fazy. Urbanizację wstępną, koncentracja w centrum, suburbanizację, rozwój przedmieść, dezurbanizację, wyprowadzka na dalsze tereny i reurbanizację, powrót do odnowionego centrum.
Ten cykl.
Tak. Po czwarte, poziom urbanizacji mierzymy wskaźnikiem urbanizacji, czyli procentem ludności miejskiej.
Proste.
Po piąte, wskaźnik ten jest bardzo zróżnicowany na świecie. Generalnie jest wysoki w krajach rozwiniętych, Europa Zachodnia, Ameryka Północna, ale też część Ameryki Południowej i niski w krajach słabo rozwiniętych, głównie Afryka. Polska ma około sześćdziesiąt procent i duże różnice regionalne.
Z Polską na czele.
Po szóste, istnieją te gigantyczne formy osadnictwa miejskiego, megamiasta, czyli ponad dziesięć milionów mieszkańców, i megalopolis, połączone aglomeracje.
Te największe.
Po siódme, urbanizacja ma liczne przyczyny, głównie ekonomiczne i społeczne. To poszukiwanie lepszego życia oraz skutki zarówno pozytywne, rozwój infrastruktury, gospodarki, jak i negatywne, koszty życia, problemy społeczne, zanieczyszczenie.
Dwie strony medalu.
I po ósme, miasta mogą tworzyć zespoły miejskie, aglomeracje monocentryczne z jednym centrum, konurbacje z wieloma ośrodkami i te największe megalopolisy.
Doskonałe podsumowanie. Mam nadzieję, że ta nasza rozmowa pomogła trochę lepiej zrozumieć ten skomplikowany proces urbanizacji, który dotyczy przecież nas wszystkich, no niezależnie od tego, czy mieszkamy w małym miasteczku, czy w wielkiej metropolii.
Mhm.
A na koniec może takie pytanie do przemyślenia. Skoro miasta, zwłaszcza te w krajach rozwijających się, rosną w tak zawrotnym tempie, często w sposób chaotyczny, To jakie jest największe wyzwanie na przyszłość? Jak sprawić, żeby te rozrastające się giganty były nie tylko wielkie, ale przede wszystkim dobre do życia dla wszystkich swoich mieszkańców, również tych najbiedniejszych, którzy przybywają tam z nadzieją na lepszy los?
Hmm, to rzeczywiście kluczowe pytanie.
Coś do rozważenia to chyba jedno z najważniejszych pytań dla dwudziestego pierwszego wieku.